Orędzie świętego Michała Archanioła przekazane do Luz de Maria de Bonilla 28 lutego 2025 roku. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, z boskiego rozkazu przychodzę do Was, aby przynieść Wam wolę Bożą. Jesteście dziećmi Króla i wzywam Was, abyście nadal byli wielbicielami Trójcy Przenajświętszej i miłośnikami naszej Królowej i Matki. Zło, które przeniknęło ludzkość, wzrosło w człowieku, powodując, że odczuwa on pragnienie działania przeciwko Bogu, przeciwko Bożemu prawu i przeciwko wszystkiemu, co jest utożsamiane z Trójcą Przenajświętszą lub z naszą Królową i Matką. Istota ludzka posiada wielkie dary Ducha Świętego, którymi musi żyć, aby mogły się one w pełni rozwijać. Człowiek zaczął gardzić darami Ducha Świętego w tym czasie, kiedy najbardziej potrzebuje, aby być właściwie prowadzonym. Znajdujecie się w samym środku wielkiego ucisku, który rozwija się wraz z wydarzeniami, które skłaniają ludzkość do działania pod wpływem impulsu. Zwłaszcza wielkie mocarstwa i kraje, którym grozi poważne zniszczenie, prawie do wyginięcia. Mocarstwo będzie działać niewłaściwie, ściągając na siebie zemstę w wyniku rozkazów otrzymanych od tych, którzy decydują o losach ludzkości. Bądźcie wytrwali w życiu ku wypełnieniu woli Bożej, najpierw w sobie, a potem w stosunku do bliźniego. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za swoich braci i siostry. Bliski Wschód potrzebuje waszych modlitw. Narody w stanie wojny potrzebują waszych modlitw.
Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Kościół jest przynaglany modlitwami każdego z Was jako mistyczne ciało, którym jesteście. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Europę. Ona potrzebuje modlitwy każdego z Was, zanim nadejdzie chaos. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się. Działajcie i działajcie właściwie, tak jak jest to wolą Bożą, abyście mogli być niezachwiani i abyście mogli kroczyć ku życiu wiecznemu. Dzieci Króla naszego i Pana Jezusa Chrystusa, wzywam Was, abyście pozostali duchowo czujni i trwali w stanie nieustannego rozeznania w obliczu nieprzewidzianych wydarzeń, które przyjmujecie jako mistyczne ciało Chrystusa, którym jest Kościół. Natura nie ustaje w swoim ataku na ludzkość, która cierpi i cierpi, będąc nieustannie poddawanym próbom. Trzęsienia ziemi będą zdarzać się częściej. Pomagać sobie nawzajem. Stosuj olejki dobrego Samarytanina i świętego Michała Archanioła na nadchodzące choroby. Moje niebiańskie legiony chronią Cię, jeśli nas wzywasz i swoją pracą i działaniem na to zasługujesz. Wzrastaj duchowo i przygotuj się. Święty Michał Archanioł. Komentarz Luz de Maria. Drodzy bracia, znajdujemy się w momencie próby w Kościele. Wszyscy jesteśmy wezwani nie do osądzania, ale do działania poprzez modlitwę, aby wola Boża wypełniała się w każdym czasie. Święty Michał Archanioł przypomina nam, że posiadamy dary dane nam przez Ducha Świętego, ale nie zachowujemy ich w sobie żywych, ponieważ o nich zapomnieliśmy. Nasz Pan w orędziu z 27 maja 2023 roku przypomniał nam: Nieustannie proście o dary mojego Ducha Świętego w was. Jest konieczne, abyście je posiadali i byli godni tak wielkich skarbów. Dar mądrości, dar rozumu, dar rady, dar męstwa, dar wiedzy, dar pobożności, dar bojaźni Bożej. Musimy wprowadzać te dary w życie, ponieważ są one Bożą pomocą dla nas i dla naszego rozwoju duchowego. Zachęcam Was, abyście pamiętali o tym orędziu od Boga Ojca, wydanym 2 grudnia 2009 roku. Od teraz walczcie o to, aby ludzka wola, która powstrzymuje mój lud, została unieważniona, abym jako Ojciec mógł wlać w każdego z Was wszystkie niezbędne dary i cnoty, a waszym świadectwem tych, którzy nie wierzą, tych, którzy mnie prześladują, tych, którzy mnie nienawidzą, tych, którzy mnie ranią. Moje serce, sekunda po sekundzie, ci, którzy bluźnią przeciwko mnie, są pokonani przez wierne oddanie mojego ludu, przez to dawanie, przez to oderwanie. A może czy mój lud zapomniał, że z moich rąk wychodzi wszystko, co posiada? Bracia i siostry, jesteśmy wezwani do modlitwy za całą ludzkość, ale przede wszystkim do zwrócenia uwagi i rozeznania tego, co stanie się w naszym Kościele i w odniesieniu do Europy, która cierpi. Nie jesteśmy wolni od cierpienia. Wszystkie kontynenty będą cierpieć z powodu wojen, przyrody lub chorób, które wynikają z nadużywanej nauki. Amen.